Cześć, z tej strony Karol Karonadolski, witajcie na moim kanale AmCaro. A dzisiejszym bohaterem odcinka jest ten piękny Cadillac DeVille z roku 66 i jego właściciel Janusz Bąk.
Cześć.
Kłaniam się, Janusz.
Witam.
Zapraszamy serdecznie na odcinek. Jak zawsze w moich odcinkach zaczynam od historii. Janusz, powiedz, jaka jest historia Twojego pięknego spełnienia marzeń? Jak ono do Ciebie trafiło?
Historia tego auta jest taka, że trafiło do mnie w 2019 roku jako szybki projekt, który miał się zrealizować za niewielki budżet w krótkim czasie. Pojechałem pełen nadziei na zakupy, a że kupuję zawsze sercem, a nie rozumem, to auto w późniejszym czasie bardzo mocno mnie zaskoczyło. Pierwsza przejażdżka po zakupie auta miała jakieś 20 metrów, bo stwierdziłem, że wrócę nim na kołach spod Lublina. Okazało się, że była zerwane poduszki pod silnikiem, auto ruszyło, zmieliło chłodnicę, wyżygało się i tak się skończyła pierwsza podróż. Laweta i do domu. Trafił do warsztatu jednego z warszawskich na takie szybkie poprawki typu nowa chłodnica, poprawienie układu zapłonowego, bo nie palił na wszystkie cylindry. A później, jako że miałem drugiego klasyka, którym wybierałem się na chyba tłokowisko w 19 roku, na stacji benzynowej trafiłem przypadkiem teraz mojego kolegę, Karola również, z East of Warsaw Garage, którego pozdrawiam. Przyjechał swoim 60. rocznikiem na Air-Ride'zie. Podleciałem do niego, a Karol ma <laughs> bardzo przyjazną aparycję, <laughs> więc mówię, słuchaj przyjacielu, masz pięknego Cadillaca, ja też mam, od razu się uśmiechnął, mówię, słuchaj, czy zrobiłbyś mi air-ride? No i on mówi, że jasne, zrobię ci air-ride, nie ma problemu, ale mówi, to spotkaj, masz do mnie telefon, umówimy się. No i tak się stało, że 1 kwietnia auto pojechało na air-ride i na taki przegląd, po czym jak Karol go zobaczył, rozłożył, mówi, słuchaj, przyjedź, bo to jest grubsza sprawa.
Gruby projekt się szykuje, jednym słowem.
I z prostego projektu okazało się, że no, auto trzeba odbudować od zera, bo ramy praktycznie nie było, była na taśmę pozawijana, pobiteksowana. Błotniki były na włókno szklane i prawie że na piankę. No i silnik nie pracował równo, więc tak naprawdę rozebraliśmy go, rozebrał go warsztat. Rozrzucił, poszedł do piachu, no i zaczęliśmy go budować od zera.
Janusz, powiedz mi, bo wspominałeś, że wcześniej miałeś Też klasyka. Co to było?
Miałem Mercedesa C126 z 86 roku, SEC 420, 3860 sztuk tylko było. W kolorze Nautical Blue z takim biszkoptowym wnętrzem. Ładny był.
Czyli też nietuzinkowy wóz i bardzo drogi.
Tak. Nie był drogi. Jak go kupowałem w 2015 roku, a też nie był w zbyt dobrym stanie. Na 7 cylindrach przyjechałem nim z Wejherowa do Warszawy, a później przez 7 lat go robiłem.
Mhm.
Jest w świecie Mercedesów, myślę, że kojarzonym autem takim.
No szacunek, bo jednak to jest legenda i jeden z piękniejszych modeli.
Sprzedałem go w 22 roku, żałuję.
No i pożałowałeś, sprzedałeś.
No i znalazł się poniekąd budżet na skończenie auta, na zrobienie go. No, odbudowa trwała dość długo, bo zaczęliśmy w kwietniu, <laughs> 1 kwietnia w Prima Aprilis 20 roku. Później, no wiadomo, była pandemia, później wojna na Ukrainie, więc jakby był problem i z częściami, i z pracownikami, których ciągle gdzieś brakowało. Budowa trwała 4,5 roku w sumie tak około, z czego tak naprawdę bardzo długo czekaliśmy na aparat zapłonowy. Była akcja z wtryskiem, bo tu jest wtrysk elektroniczny, założyliśmy na początku Atomika, szukałem aparatu zapłonowego. Prawie rok mnie tam w Stanach zwodzili, że jest, że można. Okazało się później, takiego kumpla z Kanady poznałem przez Instagrama, który powiedział: szukaj przyjacielu, nie szukaj, nie ma. Zakup sobie Petronixa i zestrój to z wtryskiem. Petronix nie gadał z Atomikiem, więc trzeba było wyrzucić Atomika, wsadziliśmy Holeja i praktycznie po roku czekania, słuchajcie, pierwszy strzał, zapłon jak poszedł, to radość. Robimy dalej, nie?
Janusz, powiedz mi mechanicznie, co tutaj jest za piec, bo wiem, że były 7-litrowki i 7,7, tak?
7,7. Tu jest 7,0, 429 kubików. Fabrycznie 340 koni, 650 Nm. Na gaźników, bo powinien być oryginalnie. Tu jest wstawiony, tak jak mówiłem, wtrysk elektroniczny, elektroniczny układ paliwowy, plus elektromagnetyczny taki Petronix, tak, dostawka do układu aparatu zapłonowego. Także 7 litrów V8 słychać.
Czyli ma lepsze to spalanie mieszanki, co się potem na moc przekazuje, tak?
Nie, czy miałem ochotę go zmierzyć, czy rzeczywiście odzyskał te fabryczne konie, które ma, ale jeszcze mi się to nie udało.
No.
Auto dzięki temu przede wszystkim pewnie jest bardziej ekonomiczne, ale mi chodziło bardziej o pewność zapłonu, tak? Bo żeby nie było kłopotu takiego, że trzeba chochlować, chochlować, chochlować i może zapali, a może nie.
Może zapali, okej.
Teraz praktycznie zapala od strzała, bo pompa momentalnie daje Ci paliwo i zapłon jest szybki także.
Skrzynia, automat trzybiegowy.
Trzybiegowy, tak. <laughs> Brakuje tego biegu czwartego, by się przydał, bo przy mniej więcej tak 90 na godzinę w kilometrach no masz 2300, 2400 obrotów.
Jak wcześniej wspomniałeś, Całą odbudowę, odrestaurowanie tego pięknego wozu wykonał Karol z East of Warsaw, którego pozdrawiamy serdecznie.
Tak jest.
Dla mnie to jest, stary, powiem Ci szczerze, mistrzostwo, bo od kiedy go zobaczyłem chyba pierwszy raz na Youngtimerach,
No tak, pierwszą premierę miał na Youngtimerach. Jeszcze nie miał wtedy zrobionej dywanu na podłodze.
a nie, na Youngtimerach go widziałem w całości, ale wcześniej, jak byłem u Karola na kawie, widziałem go od spodu. I powiesz, co tam się od spodu zadziało?
No,
Bo to co zobaczyłem, słuchajcie, no to jest renowacja najwyższych lotów i to jest majstersztyk.
znaczy, no, tak jak mówiłem, auto jest zbudowane od zera, że jako że rama była zardzewiała i bardzo duże były problemy z korozją, więc jest zrobiona od nowa rama, są zrobione wszystkie profile boczne, błotniki. Rozcinaliśmy nawet, Karol rozcinał tylną klapę, żeby go wypiaskować wewnątrz, żeby tą rdzę tam usunąć. Pod spodem, <laughs> no z fanaberii takich, ale to jest nie mój pomysł, tylko Karola, ma most wylakierowany na gładko w kolorze nadwozia, także jak się podłoży lustro, to ładnie na złoto się świeci, złoty, a skromny. Rozrzucony był cały silnik, wszystkie te ebonitowe tam takie nakładki na rozrządy, to wszystko wyleciało, zostało włożone nowe pierścienie, nowe panewki. Bardzo fajnie ciasno siedzą tłoki, także nie było problemów z kompresją. Auto jak na wiertarką napędzaliśmy, napędzany był pierwsze obroty, żeby napełnić go olejem, to pod sufit sikał praktycznie, więc bardzo fajnej kondycji.
Takie ciśnienie oleju, tak?
Takie ciśnienie oleju miał, tak.
Janusz, co do nadwozia. Rozumiem, wszystko na 101% zostało
Rozebrane, wyczyszczone, odtworzone blacharsko, jeśli była taka potrzeba, następnie zagruntowane, zaszpachlowane natryskowo, epoksydem, zabezpieczone tak, żeby auto na wiele lat nie widziało już korozji. Wszystkie elementy znalowe robiliśmy na nowo, trzeba było, to jest trudny temat, bo mało kto chce to robić, jest jedna firma w Poznaniu, która fajnie robi te elementy i klameczki, wszystkie lusterko wewnętrzne pojechały tam do tworzenia plus obudowy i kierunkowskazów przednich. No ale tak zrobiliśmy to, później wypolerowaliśmy wszystkie, wypolerowane zostały wszystkie listwy boczne, no to zderzaki wyglądały słabo, więc trzeba było wychromować zderzaki na nowo, pospawać je, bo były otwory i
chromowanie. Co nie jest tanie. Chromowanie.
no bardzo to, co mnie zszokowało, to bardzo wysoki rozrzut cenowy pomiędzy firmami i to jest, no to są duże pieniądze i rzeczywiście rozrzut był czterokrotny, słuchajcie, to jest, to mnie zaskoczyło najbardziej, ale udało się zrobić za racjonalne pieniądze i wyszły pięknie.
Jedno z najdroższych chyba.
Więc praktycznie to, co mi zależało, jak kupowałem auto, to żeby nie brakowało żadnych elementów i na tym się skupiałem.
Czyli jak je kupiłeś, on był kompletny.
Był kompletny, nie brakowało klameczek, listewek, bo na to zwracam uwagę. SEC mnie nauczył tego, że te drobne elementy później bardzo dużo kosztują i jest je trudno znaleźć.
Ta galanteria jest zawsze najdroższa.
Tak, galanteria jest najdroższa. To co, silnik, nie?
Tak. Jeszcze lata 60., otwieranie maski z przodu.
Bez linki, bez niczego.
O kurde. No i powiedz, co tutaj masz, bo widzę, że nawet fajnie to zostały te pokrywy zaworów polakierowane.
Pokrywy też są pomalowane, polakierowane w kolor auta. Wtrysk Holeja, układ zapłonowy z wykorzystaniem Petronixa, cewka MSD, filtr powietrza Edelbrocka, przewody do air-ride'u, no i
Wspomaganie hamulcy to ma na już...
standardowo serwo jest jeszcze odbębnowy pozostawione i daje sobie radę. Z ciekawostek auto ma chłodzenie układu wspomagania nawet, tak?
Okej.
Jako taką dodatkowy obwód, który jest.
A, czyli wspoma jest połączona z chłodzeniem, tak?
Tak, znaczy układ chłodzenia tak naprawdę samo ma własną chłodnicę jakby dodatkowo.
Jakoś przez... Okej.
Mega lekko chodzi, więc dzisiejsze auta nie mają takiego wspomagania. Sterowanie podciśnieniowe wszystkim, tak jak to miało w tamtych latach.
Arcydzieło.
Arcydzieło, tak.
Odbudowane naprawdę z kunsztem.
I co ciekawe, jak 75 Ah napędza bez problemów ten motor, tak? Jest przestrzeń na drugi, ale wydaje się, że tylko i wyłącznie ma zastosowanie, jak na ostatnim zlocie testowaliśmy, świetne miejsce na postawienie piwa.
Taka półeczka.
Jak grzebiesz w silniku.
Okej. No i co? I na te 66 pionowe podwójne reflektory, tak?
No, dokładnie tak. To Cadillac w 65 wprowadził pierwsze, 66, 67, w 68 jeszcze było, 69 wrócił do układu poziomego.
Poziomego, tak. No i ten masywny, piękny grill.
Tak jest.
Dobrze, Janusz, to co możesz powiedzieć o tym obłędnym lakierze?
Znaczy kolor ma kod 186, jak dobrze pamiętam. Jest tu grube ziarno włożone, przez co w zależności od światła on bardzo zmienia swoją barwę.
No, teraz się robi cieplejszy, w takim ostrym słońcu jest taki chłodny, stalowy się robi, także bardzo trudny też do fotografowania przez to się robi, tak?
Teraz taki cieplejszy się zrobi.
Ale bardzo dobrze mu pasuje ten kolor. Także co jeszcze mogę powiedzieć o jego uroku zewnętrznym? Auto tak naprawdę nie z pomysłu, ale z potrzeby ma założony airride. No bo żeby wjechać do garażu przy dość długim zwisie tylnym, jak pierwszy raz po zakupie zjeżdżałem, to przyszorowałem sobie chromami o zjazd, więc stwierdziłem, że trzeba coś z tym zrobić. Stąd ma założone pneumatyczne zawieszenie. Dzięki temu wjeżdżając do garażu unosisz sobie tyłek do góry i nie ma z tym problemu. Jak poszło pneumatyczne zawieszenie, no to się pojawił problem z przednimi hamulcami bębnowymi, które były, bo ograniczony kąt skrętu był, więc poszła konwersja na tarcze hamulcowe z 69. Dzięki temu też i lepiej hamuje i jakby odzyskał te możliwości skrętu.
Z takich urokliwych rzeczy, no to jest brak słupka B.
Tak, to jest wersja hardtop, four-door hardtop sedan, właśnie bez słupka B. To jest cały urok, dlatego zawsze jeżdżę z opuszczonymi szybami i wcale nie spieszę się z zakładaniem klimatyzacji, którą trzymam w pudle.
No a jak? <laughs> No to sama jest przyjemność, tak?
Tak.
Dobra, no mamy tutaj sedana, były coupe, były kabriolety, także było na tej linii tych wersji nadwoziowych. No i co? Lakier to body mamy. Układ wydechowy, bo tak fajnie glugla.
Układ wydechowy jest na 2,5 cala zrobiony, z takim bardzo fajnym zagięciem wydechów w kierunku ziemi. Tłumiki komorowe, bo na przylocie było bardzo głośno. A jak jedziesz na trzecim biegu, snujesz się te 50-60 mil na godzinę, to naprawdę jest przyjemnie, bo on gubi za sobą ten dźwięk, więc nie ma tego problemu. Stając na światłach, na wolnych obrotach, robi wrażenie takie sympatyczne też wewnątrz. Można rozmawiać, ale słychać, że tutaj pod tą maską te V8 pracuje.
No i to nie byle jakie, bo 7-litrowe, tak?
7-litrowe.
No i on tych koników ma, to jeszcze jest przed tą kastracją, także
Tak. Tylko że wiadomo, to są amerykańskie konie mechaniczne, więc to zupełnie inaczej, inny przelicznik jest niż w Europie, ale czuć, że ten motor jest taki zrywny.
No i kawałek gabloty on ma do napędzenia, tak? Także musi być ten moment.
No tu jest 5,7 metra długości, 2,03 szerokości i ponad 2200 kg waży, więc jednak potrzeba tego ciężaru.
No.
Z takich smaczków auto przy swoich gabarytach ma tylko jedno lusterko wsteczne, lewe plus środkowe, więc parkowanie odbywa się na dawne metody przez ramię do tyłu.
I zmiana pasa pewnie tak samo.
Zmiana pasa tak, że zanim zjeżdżam w prawą stronę, trzeba się przejść tylną szybę, zobaczyć, czy nic nie jedzie.
To mamy body ograne. Rozumiem, że zapraszamy do wnętrza.
Zapraszamy. Chcesz siadać za kierownicą?
Nie no, właściciel siada.
No to
<laughs> Musisz opowiedzieć, co tu zostało zrobione.
co zrobione? No kanapa w elektryce, przód, tył, szyby wszystkie w prądzie. Auto miało klimatyzację, ale jest obecnie zdemontowana, bo potrzebuję kupić, znaleźć gdzieś czujnik do temperatury, aby móc sterować nawiewem.
Urocze fletnerki.
Trójkąty, tak, tak,
Zawsze na to zwracam uwagę.
na korbkę, także mają swój urok. Wszystko działa, to jest też bardzo fajne. Wycieraczki też działają, nie mam problemu jak pada, żeby sobie jechać.
Z przodu kanapa.
Z przodu kanapa, w sumie 6, tak?
Trzyosobowa, z tyłu 3. W sumie 6.
Także tonacja, tak jak mówiłem, bicolor, brąz. Wykładzina dedykowana dla Mercedesa, ale jest bardzo fajna w dotyku, stąd bardzo mi pasowała i pasowała do tych wszystkich brązowych elementów.
Czy właśnie, Janusz, ten odcień, on był oryginalnie w tym aucie?
Oryginalnie auto miało taki brąz jak tutaj i fotele też były w takim kolorze, ale mówię, to co nie udało mi się, ono już było przywane, było brzydkie, brązowe, zgniłe, spleśniałe, więc musiało zostać wyrzucone całkowicie.
Dlaczego o to się pytam? Bo ono pomimo odbudowy czy nowej tapicerki świetnie współgra z lakierem tego auta. No świetnie to się komponuje.
Znaczy to wszystko było właśnie dobierane pod to, że najpierw wybraliśmy, wiedziałem, że mam brązowe wnętrze, chciałem mieć jasne, brązowe elementy ze starego tak naprawdę jego pierwotnego stanu. Chciałem zachować to, co się udało, czyli wszystkie uchwyty, elementy na drzwiach, kierownicę, ale z drugiej strony chciałem mieć też trochę jasnego, więc z wnętrzem też były zabawy.
Mhm.
Najpierw obszyliśmy fotele, obszyliśmy boczki. Podłoga była oliwkowa najpierw w pierwszym wydaniu.
Okej.
Była oliwkowa, ale tak jakby pojawił się trzeci kolor, to nie pasowało, więc to już Boczki musiałem zrobić na nowo. Mieliśmy tam pewne takie przejścia z tapicerem, który to robił, więc jakby tapicerkę już kończyłem po zabraniu z samochodu z East of Warsaw Garage. Na Jagiellońskiej kolega Aleksander fajnie mi położył wykładzinę plus zabudował bagażnik.
To oparcie masz tak fajnie pikowane, no kurde, no DeVille, musi być ten luksus, tak?
To no wyobraź sobie, że tak wyglądały kanapy. Ten materiał jest mega fajny, ale no nie udało się go uratować.
Jeszcze tak zapytam się Ciebie, bo wiem, że teraz na daily tym jeździsz i tak dalej. Jak wygląda Twoja eksploatacja? Gdzie jeździsz do serwisu? Czy sam serwisujesz? Jak to wygląda na co dzień? Wiem, że oleje, płyny trzeba wymieniać i nie tylko to.
Znaczy to jest tak, część rzeczy robiłem jeszcze u Karola w East of Warsaw Garage, ale no tam mam daleko i on też jest bardzo zajętym człowiekiem, bo zajmuje się też normalnymi autami. I trafiłem na chłopaków z Midpointu. Robili mi ostatnio uszczelnienie skrzyni, bo niestety był kłopot z tym i bardzo często zaskakiwał mnie.
U Tomka Krawczyńskiego. Tomek, pozdrawiamy.
Tak, zaskakiwał mnie wyciek, więc tam robiłem takie tematy eksploatacyjne i myślę, że jako że mam do nich w miarę blisko, to będę korzystał z ich usług.
Mhm. Nie, powiem szczerze, no też mogę bardzo polecić, bo chłopaki dają radę i szybko ogarniają. A w tych furach, wiesz, zawsze się chodzi, żeby już jeździć, jeździć, żeby fura, tak, sezon krótki, żeby fura nie stała.
Bo sezon krótki jest, tak.
Dobra, umawiamy się, wstawiam furę, 2-3 dni, ready.
Znaczy oni też mają fajne podejście, bo nie chcą, żeby samochód stał, bo patrząc na stan mówią, nie chcieliby, żeby ktoś przypadkiem obił, uderzył, więc też fajne podejście.
No oczywiście, że tak, tak. Oczywiście. Janusz, od kiedy Ciebie poznałem, zauważyłem, że założyłeś jak gdyby własne konto na Instagramie, także serdecznie zapraszamy tutaj Devil66 i tam akurat wrzucasz jakieś story, zdjęcia właśnie z podróży z tym wozem, tak?
Znaczy konto zawiera od odbudowy, od dnia jego zakupu, poprzez odbudowę do takiego podróżowania, tak? Jak gdzieś jadę, staram się go uwiecznić, żeby auto jednak nie stało w garażu pod kołdrą, tylko chyba po to są klasyki, żeby cieszyły.
Oczywiście. Zapraszamy serdecznie. Tutaj macie link, Wam podaję. Devil66 na Instagramie.
Zapraszam. Wszystko, czego potrzebujesz, temperatura silnika, poziom paliwa, prędkościomierz wyskalowany w milach, zegarek i to by było na tyle. Jako że mam układ elektroniczny wtrysk, no to wszystkie najważniejsze parametry mamy również wyświetlane na wyświetlaczu z boku.
A tutaj te to od
To są EDO ciśnienie w przednia, tylnia oś.
RI, tak? Tutaj sterowanie klimatyzacją,
Klimatyzacją, temperatura z odmrażaniem przedniej szyby, no i wycieraczki wchodzące na przemian. Antena uruchamiana z wewnątrz, radio jeszcze nie przestrojone, na dzień, ale oryginalne, dwie popielniczki i zapalniczkę, nie?
ale oryginalne.
60 lat, widać używane. Nie możemy powiedzieć, że nie było palone w aucie.
Kurde, i z tyłu pewnie też te.
Z tyłu są nówki sztuki, nieużywane też, w każdych drzwiach są zapalniczki, plus popielniczka.
No oni lubili wtedy jarać wszyscy.
Tak, takie były czasy.
Kierownica trójramienna.
Trójramię.
I to jest, mówisz,
Kierownica jest oryginał, zrobiona jest tylko główka, na zasadzie tego, że jest, no, trąbik jest to.
trąbik tu? Okej. Dobra, tutaj zegarek i z tym ciekawym, z pływającym tym sekundnikiem, tak?
Zegarek, tak, że pomimo tego, że jest to zegarek elektryczny, to ten sekundnik płynie, on nie skacze tak ordynarnie jak Seiko i Casio, <laughs> ale fajnie sobie płynie, tak? Nawiewy, to proste, wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy, nic więcej, prostota,
Tam ręczny, nożny.
nic tu nie jest potrzebne. To jest ręczny, nożny i przełącznik świateł długie, krótkie w nodze jak w Trabancie.
Okej, okej.
Auto sześcioosobowe plus wersja ekskluzyw, tak, w bagażniku.
Kufer? Czyli ile tutaj?
No, myślę, że dwie, <laughs> znaczy w oryginale pewnie trzy wchodziły na lekko, jako że tam jest air-ride za tą zasłoną zabudowany, no to troszkę się zmniejszył, ale no jest zrobiony tak, żeby było schludnie, czysto, można było coś przewieźć.
4 osoby?
W oryginale nie były poklejane wykończenie bagażnika na zasadzie tylnej ściany, ja to sobie zrobiłem, żeby było tak na tip-top. Dostęp do żarówek porobiony, także nie ma problemu.
Obiłeś to po prostu wszystko, plus jakieś schowki.
To jest oklejone, tak. Oklejone, tak. I porobione są boczki, także tam jest taka skrytka, gdzie sobie mogę olej spokojnie wrzucić, jakiś podnośnik, takie rzeczy eksploatacyjne, a otwierasz kufer, jest czysto, tak.
On jest zajebisty, powiem Ci, w każdym calu.
Cieszę się, że się podoba.
Nie, no jest idealny, stary.
No i
Mili Państwo, co dobre szybko się kończy. Tak więc serdecznie dzisiaj dziękuję Januszowi, że przyjechał tutaj na te nagrania tym swoim pięknym Cadillaciem 66.
dziękuję bardzo.
Ale nie tylko, bo dzisiaj również zaraz pojedziemy na cruising, rozumiem.
Poturlamy się trochę po mieście.
Poturlamy się trochę po mieście, no bo trzeba. Znakomity wóz, musimy polatać troszeczkę. No a co? A wy, mili Państwo, zapraszam serdecznie do lajkowania, subskrypcji i na mój kanał. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.
Chłopaki, tu Quentin kręci, cicho. Dobra, jedziemy, nie? Czy coś jedzie? O, i panie później z siatą. Jedne, drugie, trzecie.
No mówiłem.